Witam, chciałem uruchomić sprawę, która jest w Gdańsku Osowie i chciałem jakoś to poruszyć, żeby pani, która mieszka w Gdańsku Osowie, nie musiała wychodzić przez okno, gdzie jej zamknęli drzwi i musi cały czas wychodzić przez okno. Chciałem dalej to pokazać. Pokazuję to dalej, gdzie pani nie może wejść przez bramę, ponieważ e, panowie, którzy mieszkają tam, starszej kobiecie, pokazuję to dalej, gdzie pani zabraniają wyjść przez, e, przez drzwi. I pani ma postawiony mur.
Dzień dobry. Pani Irena? Słyszałam o pani problemie. Czy ma pani może pokazać, jak pani dostaje się do domu?
Proszę, pokażę wam, jak wchodzę, jak wychodzę.
Proszę uważać na siebie.
Ja już raz spadłam. Ja już raz spadłam, bo dlatego mam uszkodzony kręgosłup.
Proszę.
I wchodzę do mieszkania. O, i to jest moje wejście, wejście i wyjście. No, no pro, bardzo proszę, bardzo proszę.
Zaprosi nas pani do siebie? O, no mnie to poszło lepiej niż pani, ale no współczuję, że pani codziennie, pani w, ta, w taki sposób codziennie musi wychodzić z domu i wchodzić.
Codziennie. Taki sposób ja wychodzę, kobieto. Ja taki, ja przykładowo wychodzę tylko raz na dzień, żeby zakupić, bo ja już nie mam siły, bo ja po prostu spadłam z tego i, i ja nie mogę w ogóle na kręgosłup.
O, tutaj stanął ten mur.
Tak jakby... Tak, tutaj stanął ten mur.
Pani Irena ma siedemdziesiąt dwa lata, mieszka z synem. Kobieta może wydostać się z domu jedynie przez okno. Postawienie przez sąsiada betonowego płotu spowodowało, że pani Irena nie może dojść od swoich drzwi do wspólnej furtki.
Pani Ireno, ten mur stanął w ciągu jednego dnia?
W ciągu, kobieto, w, w ciągu pół godziny, może godzinę i, i brygada znikła.
A jak gdyby pani, do pani chciało pogotowie przyjechać, lekarze, to, to też...
A, a, no to co mi, co mi policja powiedziała, że ja, oni mogą mi przez okno wynieść.
Tak. Pani Ireno, czy pani jest przykro z tego powodu? Jak pani się czuje w tym wszystkim?
Bardzo, bardzo. I ja wiem, pani, ja się bardzo czuję, bardzo źle się czuję.
Czuje się pani upokorzona? Jak pani się czuje?
Co doprowadziło sąsiada do podjęcia tak niezrozumiałych decyzji? Przyczyną są wcześniejsze relacje między sąsiadami.
Pani Irena ze swoim synem non-stop sprowadzają tutaj wszystkich z okolicy pijaków, śmierdzących, szczających.
Tam ich karmi i, i piją u niej, no to
Jak teściowie wyjechali, my żeśmy tu miesiąc pilnowali dobytku i co ja wychodziłem rano do pracy, ktoś tu leżał, na rogu szczał, tu co chwilę, nie wiem, sąsiada się zapytajcie, a on co chwilę krzyczy,
z bloków tam pani
Czy
żeby kogoś odgonić.
jeżdżą.
wzywaliście państwo policję?
Policja była, nie wiem, średnio co ile, co trzy dni, dwa dni.
Moja córka tutaj przez, ten, przez to okno, to co ona tutaj widziała, to się w hali nie mieści.
Co widziała?
No jak tu leżą, sikają, piją, dzień w dzień, od rana do nocy.
Czy pana zdaniem postawienie tego płotu rozwiązuje problem?
Dla mnie tak, bo dziecko teraz wreszcie wychodzi na podwórko.
Mhm. Ale ten płot jednocześnie, być może tutaj nie ma już scen nietrzeźwych ludzi, ale <laughs> mamy jeszcze drugą stronę. Mamy starszą panią, która wychodzi z domu przez okno. No, przyzna pan, że to nie jest normalne. No.
Ona mnie sama popchnęła do tego. Bo tyle razy, co ja upominałem ją, to jak ta pandemia przyszła tutaj, ja nie miałem wtedy tu kamery, ale jak ta pandemia w marcu przyszła, wtedy tu było Kongo. Tu potrafiły rano, jak ja yy, firany odsłoniłem, trzy, cztery samochody, pełno pijanych. Tu była bolanga, tu była bolanga.
Aż tak?